Do studiowania na Politechnice Łódzkiej podchodziłem bardzo poważnie. Przychodziło mi to z łatwością, ponieważ Politechnika odciążyła mnie z wszelkich przedmiotów humanistycznych, takich jak polski, historia. Niestety zostały przedmioty takie jak języki obce. I zaraz na pierwszym roku, pod koniec, na egzaminie z języka angielskiego, który poszedł mi prawdopodobnie bardzo fatalnie, poszedłby, gdyby nie mój kolega, który dał mi kartkę z odpowiedziami na pytania i odpowiedzi były bardzo dobre. Udało mi się oczywiście zaliczyć. W drodze rewanżu następnego dnia odbyły się egzaminy poprawkowe z mechaniki. Z uwagi na to, że bardzo wiele osób ten egzamin pierwszy nie zdało, egzaminy odbyły się w takiej auli Sołtana, bardzo dużej, największej wtedy na Politechnice Łódzkiej. I poszedłem na ten egzamin za tego kolegę. Podpisałem się jego nazwiskiem, napisałem pracę bardzo dobrze. Jednak następnego dnia okazało się, że jesteśmy wzywani do dziekana. Zapadło mi to w pamięć do dzisiaj, dlatego że pierwsze słowa dziekana były takie, że skreślają nas z listy studentów. I aktorsko zawiesił głos. Wtedy przebiegło mi przed oczami całe moje życie dotychczasowe, bo trzeba było się dostać jeszcze raz na te studia, to już było za późno, żeby zdawać. Zawiesił głos i powiedział, że warunkowo na dwa miesiące. No więc te 2 miesiące udało nam się nic takiego nie powtórzyć i udało się studiować dalej. Te studia były dla mnie o tyle przyjemne, że przedmioty zawodowe, czyli te techniczne, szły mi dosyć dobrze. Na drugim czy trzecim roku mieliśmy takie zajęcia, to był taki straszak na każdego, wytrzymałość materiałów. I prowadzący wtedy miał taki zwyczaj, że robił dwie grupy i przy każdych zajęciach, na początku zajęć robił taki mały test, małe kolokwium 15-minutowe. I po pierwszym ja napisałem to w 5 minut, bo rzeczywiście to przychodziło mi dość łatwo, to były takie układy prętowe i należało obliczyć siły w prętach. Ja to zrobiłem bardzo szybko. On oddał, mówi, panie Chudzik, tam co, nie uczyliśmy się. No ja oddałem to, zaliczyłem. Oczywiście drugi raz znowu zrobiłem to w 5 minut. Na trzeci raz już ten prowadzący zrobił 3 grupy, czyli pierwsza, druga i Chudzik.
I to już tak trochę przylgnęło do mnie, że ja z tych przedmiotów takich jestem dosyć dobry. W związku z tym muszę powiedzieć, że zdawanie egzaminów polegało trochę na tym, że oni, uważając, że ja wszystko wiem, dyskutowali ze mną i tam pytali się, jak pan uważa, czy to teoria taka jest lepsza, czy może śmaka. No to z tym szło mi zawsze dobrze. Musiałem się uczyć, natomiast trzeba było trochę wiedzieć rzeczywiście ogólnie. No i tak przebrnąłem przez te studia do końca.